Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii 1.4. Panie i panowie, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku wybiorę się właśnie pod obiecane life fruity do dżungli oraz po chlorophyte, żeby sobie wykopać, żeby sobie był. Wydaje mi się, że jeszcze Old One's Army do tego dojdzie. No i chyba będzie tyle z tego odcinka. Nie wiem, czy plantery będę się podejmował, czy może sobie jednak trochę poczekam i zostawię na następny odcinek. I teraz tak, pytanie, znaczy nie pytanie, odpowiedzi. Takie Q&A, tylko inaczej. <laughs> Bijąc Destroyera, dostałem jego peta, takiego robola. Gigantyczny robol, ale oczywiście jak wiemy zostaje przy gwiazdce, no bo gwiazdka to jednak gwiazdka. I teraz tak, żeby tutaj nie przedłużyć, to szybciutko sobie podejdę i zrobię... Chwila, to było tutaj, tak. Pod Rangera secik. Elegancko. Teraz mam taki mankament zdziebko, czy po prostu tej Halloween zbroi nie zrobię tylko po to, żeby była w skrzynce dla zasady i nie wiem, czy na razie przy tym nie zostanę, bo teraz tak patrzę, to ma więcej defa, ma dodatkowego dasha, jest jakby, wydaje mi się, lepsze trochę, chociaż ciężko jest mi powiedzieć. Chwila, tutaj mam 90 damage'u, tutaj miałem 80 coś, 86, nie jest to jakaś duża różnica szczególnie. Nie! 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 O, mag już się wysrał. Jak możecie zauważyć, mam tutaj Ranger Emblem i Avenger Emblem. Dropnąłem sobie z WoFa szybciutko, żeby były te dwa emblemy, żeby był większy damage. Mam Shield of Cthulhu, tylko właśnie teraz nie wiem, czy nie lepiej mieć te zbroje i sobie na to akcesorium na przykład wsadzić coś innego. No nie wiem, dobra, niech jeden odcinek będzie z tą Hallowową, pójdę sobie Chlorophyte'u pozbieram i tak, a resztę sobie zostawię. Charm of Myths, Leaf Wingsy, Wormscar, wydaje mi się, że wszystko jest git. Czego ja nie miałem przekutego? Tego nie miałem przekutego na Menacing, z tego względu, że wydałem na to 4 platyny praktycznie i skończyłem na plus 1 damage'u, także niesamowicie. W ogóle zastanawiam się, czy ja nie chciałbym bić plantery z Crystal Bulletsów, znaczy boże, z Crystal Dartów. Dobra, więc tak, biorę Moonglowa, biorę Blinkroota, czego jeszcze potrzebowałem? Butelek z wodą i golda bodajże? I dzięki temu mogę wykonać magiczną miksturę Spelunker. Witam, witam. Dwie sobie zrobię, bo to jest 10 minut, a wydaje mi się, że więcej nie będę potrzebował. Welcome to the jungle. I teraz tak, pijemy szybko Spelunker. Oj, ale wszystko jest widoczne elegancko. Przepraszam bardzo, czy Life Root nie jest w tym samym miejscu, w którym był wcześniej, albo tutaj był? Nie wiem, ale okej. Nie będę narzekał. Widzimy wszystko, no tutaj już kolejny life frucik. To mi się podoba, to jest życie. To jest live no die, tak zwane. Dziękuję. Po drodze oczywiście chlorofet trzeba będzie zbierać. I zostawię... Oj, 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 chodź, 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 ty mi jesteś potrzebny, bo przydasz mi się do bestiariusza, żeby sobie było elegancko i dostajemy Butterfly Dust, dzięki czemu możemy zrobić skrzydełka, ale nie będę ich najpewniej robił. Chociaż czy ja wiem, czy te darty będą, to chociaż dobra, niech sobie będą. Będzie można kilka taktyk wypróbować, na pewno nie będę bił plantery przy użyciu taktyki z teleportami, bo wydaje mi się ona strasznie taka. Oczywiście murujemy tutaj chlorofet, żeby sobie rósł. Zostawiamy 1, 2 i on będzie się rozprzestrzeniał elegancko. Dobra, synek, idź sobie. Tylko moim głównym zadaniem powinno być na razie szukanie life fruitów, bo tam chlorofite to zawsze na powierzchni jest jakoś widoczny, a z life fruitami bywa niestety różnie. Oj, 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 witam, witam bardzo serdecznie.
Meduza, no. Ej, a daj głowę swoją. I nie ma głowy, niestety. Ale za to mamy life fruita, czyli żyć, nie umierać. Staram się naprawdę wszystkich swoich zmysłów używać, żeby tylko znaleźć te wszystkie life fruity, bo to tak naprawdę jest męka szukanie tych... Znaczy nie męka, no to jest nużące, no bo biegasz... O, witam ciebie, witam, witam, maluski. O, co jest? Jelec! Nie gram judge'em niestety, więc nie przyda mi się to. Ale statuetki sobie wezmę, co tu leży? O, witam, Nature's Gift. Dobra, wróżka, nie interesuje mnie. Co ty tam sobie mrygasz? Nie wiem, tak naprawdę nigdy nie doceniałem Dart Rifle'a. Zawsze go pomijałem, sobie był w tej grze, nigdy mnie jakoś nie interesował, ale teraz powiem szczerze, że jest naprawdę, no taki... Dobra, tu jest coś, czego nie chciałbym bardzo zniszczyć. O, Strange Plant! Boże, jak ten ekwipunek się zapycha tym gównem całym. Faktycznie, zapomniałem, że to jest hard modowa dżungla. Chociaż w takiej przestrzeni te darty robią oro, no bo się jednak odbijają elegancko. Przeciwnik nie ma żadnych szans. Pytania, czy life fruity usunęli z gry? Bo tak jakby nie ma ich w ogóle. O, nieważne, nic nie mówiłem. Ojej, ojej, widzę, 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 widzę cię, widzę cię. Nie, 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 nie. Synek, ty mnie tak nie ruszaj. Nie, no jak tylko po life fruita zajść, dziękuję. Elegancko, zaraz będzie pierwszy pasek, bardzo mnie to cieszy. Fajnie, jakby przy okazji mi ten bezoar z czegoś wyleciał. Dobra, jest Strange Plant kolejny i jest Life Fruit na dole, więc to i to na pewno przygarnę. Witam, no Boże, ślicznie wyglądasz dzisiaj. Dobra, czyli mamy pierwszy pasek, jest już okej, już połowa roboty za mną, jeszcze trochę, jeszcze trochę, bliżej niż dalej. Albo nawet nie bliżej niż dalej, bo w połowie jesteśmy idealnie. <laughs> Może mapy. O, włączyłem mapę i opłaciło się. Pamiętajcie, nie kierujcie się mapą. W ogóle przy okazji sobie zbieram już błotko na zrobienie szurmajtowego biomu, żeby trafel sobie przyszedł elegancko. Witam. Ale podoba mi się, jak potężna ta dżungla się okazała tutaj. Naprawdę. I oczywiście nie narzekam, no bo jednak więcej miejsca na szukanie life krystali. Boże, life krystali. Mówiąc o life krystalach, ja sobie to wezmę. A i ten chlorofa. Ej, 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 mały śmieciu. Atak w plecy. Tak się nie robi. Witam, witam. Proszę o strange plant, znaczy o barwniczek. Co dostanę? Siup, siup. Nie no, zasłania mi ryj. O, elegancko. <laughs> Dobra, co ja się będę oszczędzał z chlorofajtem? Biorę, ile fabryka dała. Oj, ej, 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 ej. Czy ja ciebie wcześniej przegapiłem? Jeżeli tak, to jestem naprawdę ślepy. Czy ja słyszałem mimika? Tak, mimik! I life fruit od razu przy okazji. Boże, szczęście. Nie dałem mi Philosopher Stone'a, ja nie chcę już Philosopher Stone'a, okej? No i posłuchał się i o, proszę bardzo. Świetnie, broń pod oranie. I hop, siup. Ała, no nie wiem, no co Polaka bi... No i znowu, hard mode jungle content. Nienawidzę, nie dzierżę. Proszę o usunięcie dżungli. Składam zażalenie. Nawet się nie naprężaj do skoku, maleńki. Nawet tego nie rób, ale pieniądze wezmę. Przygarnę 2 golda? 2 golda w tych czasach? Dobra, włączę tę minimapę, no... <laughs> Synek, ty takich trików mi tu nie rób. O jest, witam, Boże. Rozdupczony taki stoi sobie sam.
Nie! A ten to jakiś... Powykrzywiało go. O, witam cię, wróżka. Poprowadź mnie po life fruita. Wiem, że ty to możesz zrobić. Wiem, że stać cię na wszystko. Dawaj. Aha. Ja nie chcę się z nikim bić. Ja przemocą tego nie rozwiązuję. Nie wolno. Jest Bezoar! Tak! Jest, w końcu! Dobra, czyli jest Bezoar, jest świetnie. Już jestem szczęśliwy. Nawet jak tych life fruitów nie widzę, to jestem szczęśliwy, bo jest Bezoar. Czyli teraz jeszcze Nazar i nie wiem, czy ja mam threefold mapę i nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy Bezoar i Nazar to były ostatnie rzeczy potrzebne do tego Ankshielda, Anksharma, I mean. <gasps> Wazon z pieniędzmi. Ojej, jeszcze polosował ten najlepszy chyba. Oh my god. No ale fruitów coś... O, nieważne, idę po ciebie. I szybko to, okej. Jeszcze tylko 5. No chyba odmeldowuję się do domu, nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nienawidzę hardmode'owej dżungli. Czyli no mało będę miał, bo tylko 42. Ale pozbierałbym sobie jeszcze tego chlorofajtu, bo no skoro jestem w tej dżungli, to czemu by tego nie zrobić? Czy moje pieniądze spadły do... Nie, no tutaj są 26 tylko, co? Naprawdę? Co się stało z moimi pieniędzmi? Ja naprawdę ich potrzebuję teraz. No nie wiem, jeszcze ul mi na pysk spada. O, już lefrut. W ciemnościach nie będziesz więcej stał, będzie stał w moim żołądku. Nie wiem, dotarłem już do Hadesu praktycznie. O! <laughs> Witam znowu. <laughs> Czyli, ojej, nawet nie wiem ile jeszcze mi będzie brakowało. 3, jeżeli tego zbiorę? Cyk. Co uderzyłem? Mimika? Mimika. Mimik! Obrzydliwe. O, mimik kolejny. Star Cloak. O, tego jeszcze nie puszczali. Kolejne pszczoły. Proszę. No co jest? Zostaw człowieka pracującego w kopalni ciężko. Rodzinę mam do utrzymania. No i skończył się Spelunker, super. Świetnie się bawię, elegancka gra. Dobra, czyli jeszcze 3 mi brakuje. Znaczy jak tego teraz zjem, to tylko 2. Ile mam pieniędzy przy sobie? 37 golda. Pchi! Co to? To nie są pieniądze nawet. Nie no, kogo ja będę oszukiwał? Błagam, szybko schować to. Chyba tu byłem, tak, bo tutaj się wywaliłem przy okazji. Zapomniałem, że to jest ta prędkość. To jest coś innego zupełnie. Aż mi się w głowie kręci trochę. Nie jest kolorowo. Ja zatrzymuję się na stacji gdzieś... Tutaj? O, jest nade mną, dobra, super, czyli zostanie mi tylko jeszcze jeden. To teraz sobie chlorofajtu dozbierać. Okej, zjeść szybciutko. Dobra, czyli tylko jeden jeszcze. Jeju, ja zapomniałem, ja się przekopywałem ciągle. Ja nie pamiętam, że ja mam Rod of Discord. Przecież to by mi tak ułatwiło podróżowanie. O, dobra, widzę, koniec przygody, koniec. Finally, super, czyli mamy... O, nie chcę tego, chcę to, okej. Czyli teraz uzbierać sobie, o, Strange Plant jeszcze na prawo. Dobra, czyli full HP, pozbierać sobie ten chlorofajt tutaj w pełni już. Kilka sztabencji dodatkowych. Pójść sobie tutaj na prawo, zebrać tego Strange Planta. Dobra, i teraz jeszcze, czy ja gdzie znajdę jeszcze Strange Planta jakiegoś? Znaczy, twój Strange Planta, chlorofajt. Nie! Nie! Tak, strzelaj w mojego trupa, strzelaj. Strzelaj, dzięki, naprawdę, genialnie.
O. No dobra, czyli nie będzie jednak Old One's Army, nie będzie. Gra ma inne plany. Jeszcze jest przyjęcie w tle, świetnie, naprawdę, ja jestem szczęśliwy. Chociaż tutaj to już mi się chyba Keres balety przydadzą, znaczy darty. O! Moonstone'ik z pierwszego przeciwnika, to mi się podoba, to jest naprawdę dobre. Wow, jak to gryzie, no nie wiem, wybili mi wszystkich NPC-ów, no dlaczego jesteście tacy niemili? Pielęgniarka widzę tutaj on fire jest umysłowo. Świetnie, naprawdę, genialnie ci idzie. Musiałbym skoczyć do swojego domku po właśnie Curse Flame'y. Chyba miałem to w tej skrzynce tutaj na dole, czyli tak o, szybko tutaj. Tak, są. Zrobić sobie i żyjemy! 800, tak, tak, tak. I się wynoszę stąd, żeby jej nie zabili. Nieważne, przepraszam, lady. Ale poświęciłaś się w dobrej sprawie. Psa mi zabili! Rozumiem wybić mi całą wioskę, ale pieska biednego, niewinnego, co się bronić nawet nie może? Chamstwo. Chociaż wiecie co, mi się teraz przypomniało, że przecież nie może być Mofrona, bo ja nie pokonałem jeszcze plantery nawet, także to jest Solar Eclipse typu gówno, bo sobie po prostu jest. Także szczerze mówiąc chyba skipnę wam tego Solar Eclipse'a, bo bez sensu jest, żebyście to oglądali. <laughs> Ja chciałem tylko Old One's Army ubić, błagam was. Ale gra mi nie pozwala. No dobra, to będą i piraci i Solar Eclipse. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Dobra, nie, nie strzelę w niego. Oj, daj, trader się wysrał. Ajajaj, niefortunnie, niefortunnie, unfortunate. Tu mam równy teren i na równym terenie na pewno będzie mi się łatwiej walczyło z tym wszystkim. Zapraszam, tutaj możemy się bić. A, chciałem jedynie ubić sobie Old One's Army, naprawdę. A teraz się okazuje, że niestety, ale chyba nie ubiję w tym odcinku. 1/4 inwazji już, ej, jest git. O, kapitan! Dobra, z kapitanem to ja mogę się lać. To jest prawdziwy przeciwnik. O, bandana chyba wypadła. To idzie stosunkowo szybko, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz mi inwazja tak dobrze szła. Co to jest? A to od kiedy jest? Nie pamiętam, żeby coś takiego było. Ale dobra, jest statek. Wydaje mi się, że może mi wylecieć mount właśnie, który jest poniekąd dobry. Z tego, co słyszałem. Właśnie mogę sobie w sumie z tym uciekać, żeby w jednym miejscu nie latać, bo tam tych piratów jest nastakowanych. A tak to mogę sobie, o, nawet tutaj na rękę skoczyć. Chyba mam nawet odpalone serduszka, nie mam niestety. Ale sobie odpalę, wezmę sobie jedno, dziękuję, elegancko. I na ręce mogę się bić. Inna para kaloszy tutaj następuje zupełnie. Frytki? Frytki, co jest? Siema i co dasz? A, trofeum? Naprawdę? To dobra, okej, może być. Nie wiedziałem, że z tego może trofeum nawet wlecieć, ale nic więcej, naprawdę? To ja idę sobie. Ale 83% to już z górki. O, kolejny, dobra. To mi się podoba, druga szansa. Chociaż ciężko trafić. O. W końcu jakiś pożytek z tego mam. Oj, oro, oro. Pięknie, ślicznie, niesamowicie. No i koniec zabawy. I co ja zostałem?
To chyba jest statek piracki. The Black Spot. Nie wiem, czy to jest to, ale chcę to podnieść. Chcę to bardzo mieć w ekwipunku, bo się świeci na tęczowo. Nie mam pojęcia, co to jest, ale chcę to, naprawdę. <gasps> Tak! Statek! Ale popyla! No dobra, jest ten statek, więc chyba inwazję piratów można uznać za udaną. I czy to w nieskończoność utrzymuje się? O Boże, ale nie chcę ciebie znowu bić, no. Chociaż z tym mountem to teraz tak łatwiutko dosyć. Bo dosłownie nie muszę zmieniać żadnej trajektorii, nic, mogę sobie tak olecieć. Elegancko. Ej, fajny mount. Słyszałem, że z niego można Blood Nautilusa bić. Możesz pryć? Dziękuję. O, jeszcze trofeum, nie wiem, wszystko. Dosłownie wszystko dostałem, co się dało dostać. Nie, żebym narzekał oczywiście nigdy w życiu. 98, szybko jakieś. Nie chcę, nie chcę już cię bić, nie, weź odejdź. Oliver the Dog! Oh yeah. Będzie zawracało, naprawdę. A nie, zdespawnowało się, dobra, super. Czyli niestety nie będzie Old One's Army w tym odcinku, no bo widzieliście, co się stało. Ej. Ale ty jesteś inny. No i tak cię pogłaskam. Elegancko. Także Old One's Army najpewniej w następnym odcinku razem z Planterą. Albo może już do Golema poczekam na trzecią fazę Old One's Army. No, zobaczymy, jak to będzie. Tak więc dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on podobał. Więc trzymajcie się. Do następnego razu. No i cześć!